Zagościła u nas również ta zima. No niestety ten śnieg, który tak intensywnie opada, jest bardzo mokry i ciężki i no, napsocił nam, że tak powiem, przez wcześniejszą noc. Całą praktycznie jeździliśmy i poprzedni wieczór. Do obecnego dnia, od wczoraj gdzieś od 11 do obecnej chwili mamy 69 wyjazdów. Są to głównie złamane drzewa albo konary drzew, które niestety upadając zrywały również linie energetyczne, zrywały linie telekomunikacyjne bądź internetu. Także takich zdarzeń było 69 na obecną chwilę. Oczywiście nie wszędzie były linie zerwane, takich zdarzeń mamy około 5. Wiemy, że na terenie Bełchatowa brakowało prądu, pewnie to było spowodowane właśnie naprawami. Do dzisiaj jeszcze energetyka właśnie cały czas mamy sygnały, że usuwa jeszcze te konary drzew, gdzie tam gdzieś na liniach wiszą i jeszcze miejscowo gdzieś tam nie ma prądu. Myślimy, no mamy nadzieję, że ten prąd gdzieś tam w najbliższym czasie wróci, ale nie mam informacji na obecną chwilę, kiedy to się uda zrealizować.
A proszę powiedzieć, gdzie były takie najtrudniejsze sytuacje?
To znaczy na praktycznie cały tutaj nasz powiat, ale głównie gmina Zelów, Bełchatów, Kluki i Szczerców. Tutaj największa intensywność była, ale na całym powiecie praktycznie wszystkie jednostki prawie że jeździły. Pamiętajmy o bezpieczeństwie swoim, pamiętajmy o tym, żeby na swoim, że tak powiem, najbliższym otoczeniu zadbać, żeby pod takimi drzewami jakimiś leciwym nie zostawiać samochodów, nie parkować aut, ze względu na to, że ten śnieg jeszcze cały czas jest mokry i są nadawane, znaczy prognozowane opady jeszcze deszczu, także ten śnieg będzie jeszcze bardziej ciężki, także starajmy się, że tak powiem, strzec i przewidywać takie no, sytuacje.